Od pierwszego do dwunastego listopada przedsiębiorcy złożyli ponad trzysta trzydzieści trzy tysiące wniosków o wakacje składkowe w całym kraju. W województwie śląskim takich wniosków złożono blisko trzydzieści trzy tysiące. Od pierwszego listopada tego roku mikroprzedsiębiorcy wpisani do rejestru Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej oraz komornicy sądowi mogą składać wnioski o zwolnienie z opłacania składek na własne ubezpieczenie społeczne w jednym wybranym przez siebie miesiącu w każdym roku kalendarzowym. Aby skorzystać z wakacji składkowych jeszcze w tym roku, przedsiębiorca musi złożyć wniosek do końca listopada. Jeśli tego nie zrobi w listopadzie, to w tym roku z wakacji składkowych nie skorzysta. Jak widać po wpływie, zainteresowanie wakacjami składkowymi jest spore. W ciągu dwunastu dni w całym kraju przedsiębiorcy złożyli trzysta trzydzieści trzy tysiące wniosków, to ponad dwadzieścia siedem tysięcy wniosków dziennie. Zgodnie z nowymi przepisami przedsiębiorcy mogą raz w roku za wybrany miesiąc nie płacić za siebie składek na ubezpieczenia społeczne, Fundusz Pracy i Fundusz Solidarnościowy. Wniosek składają w miesiącu poprzedzającym ten, w którym chcą skorzystać z wakacji składkowych. Z wakacji składkowych mogą skorzystać osoby wpisane do rejestru C I D G, które prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą albo zatrudniają do dziewięciu osób, czyli tak zwani mikroprzedsiębiorcy oraz komornicy sądowi, o ile spełniają warunki do skorzystania z ulgi. Dotyczy to między innymi limitu rocznego przychodu z dwa tysiące dwudziestego trzeciego lub dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do wysokości nieprzekraczającej równowartość w złotych dwóch milionów euro. Ponadto kwota pomocy publicznej otrzymanej w okresie trzech minionych lat nie może przekroczyć trzystu tysięcy euro. Zwolnienie obejmuje składki od najniższej podstawy wymiaru, która obowiązuje osobę prowadzącą działalność gospodarczą. Ulga nie dotyczy składki zdrowotnej ani składek, które przedsiębiorca ma obowiązek opłacać za inne osoby, na przykład pracowników, zleceniobiorców czy współpracowników. Składki objęte zwolnieniem zostaną sfinansowane z budżetu państwa i będą wliczać się do przyszłej emerytury czy renty. Ulga ta stanowi pomoc de minimis, dlatego we wniosku przedsiębiorca będzie podawał informacje na temat innych form pomocy publicznej, z której skorzystał. Wniosek o wakacje składkowe R W S przedsiębiorca lub jego pełnomocnik może złożyć tylko elektronicznie poprzez profil e ZUS, wyłącznie z konta płatnika na miesiąc przed wybranym miesiącem zwolnienia. W tym roku z wakacji od składek będzie można skorzystać jedynie w grudniu, dlatego te wnioski trzeba złożyć w listopadzie.
Wnioski ZUS będzie rozpatrywać automatycznie, a wszelkie informacje w tej sprawie udostępni na koncie płatnika na profilu e ZUS. Informacje o tym, że na e ZUS jest nowa wiadomość na ten temat, Zakład Ubezpieczeń Społecznych wyśle dodatkowo na e-maila lub numer telefonu, który przedsiębiorca podał na swoim koncie w e ZUS.